Uwierz, życie jest pięknym momentem. Człowieku, czytaj Pismo Święte. Pytaj, czytaj, weź do ręki żywe słowo, te święte księgi. Do wyprostowania są drogi kręte. Człowieku, czytaj Pismo Święte.
Shalom, shalom, witajcie kochani bardzo, bardzo serdecznie. Cieszę się, że możemy się spotkać po raz kolejny, że zmierzając już ku końcowi roku liturgicznego możemy wspólnie wejść w te tematy, które są tak charakterystyczne już chyba od 2 tygodni. Przewijają się w naszej liturgii słowa związane właśnie z taką eschatologią, z końcem świata, z bardzo fundamentalnymi rzeczami pokazującymi nam, na czym polega życie człowieka wierzącego, tak, do czego zmierza, jakie ma cele i tak dalej, i tak dalej. Wiele takich różnych rzeczy się pojawia w liturgii słowa i niedzielnej, i dni powszednich w tym ostatnim czasie. Nie jest to związane tylko z kwestią przeżywanych uroczystości Wszystkich Świętych, tudzież późniejszego dnia Wszystkich Wiernych Zmarłych. Oczywiście to też wzbudza w nas pewną refleksję i eschatologię, ale tak właściwie te wszystkie dni po 30. niedzieli zwykłej mniej więcej, czyli ostatnie 3-4 tygodnie przed końcem roku liturgicznego właśnie nas ukierunkowują na te rzeczy przyszłe, tak? Na przyszły świat, na naszą eschatologię właśnie, no chcę się powiedzieć, czyli właśnie naszą wieczność, tak? To co będziemy tam robić. No i dzisiaj oczywiście słowo również idzie bardzo wyraźnie w tym kierunku. Od pierwszego czytania zaczniemy, chociaż w pierwszym czytaniu mamy oszczędzone jakby <laughs> najgorsze szczegóły tej historii, bo oczywiście mamy tutaj historię 7 braci, poznajemy w dzisiejszym pierwszym czytaniu tylko kilku z nich, nie wszystkich. I też pomija nam autor lekcjonarza taki znaczny fragment, który mówił o tym, co tam nasz wspaniały Antioch Epifanes sobie wymyślił, w jaki sposób on tych biednych braci, 7 braci niszczył, w jaki sposób ich uśmiercał, bo to nie było takie proste, tak? Gdybyśmy sobie sięgnęli do tego 7 rozdziału drugiej Księgi Machabejskiej, no to poczytalibyśmy chociażby takie rzeczy, że obcinał język, że zdzierał skórę z głowy, obcinał ręce i nogi. A jak jeszcze taki brat żył, na przykład ten pierwszy z braci jeszcze żył, jeszcze rozmawiał, ten dialog, który dzisiaj mamy, kiedy on pyta, o co masz zamiar pytać, jakie zdobywać od nas wiadomości, jesteśmy bowiem gotowi raczej zginąć, aniżeli przekroczyć ojczyste prawa. To ten starszy brat mówi już w takim stanie i po tych słowach ostatecznie usmażono go na patelni.
Jak zaznacza Księga Machabejska, druga Księga Machabejska, również pozostali bracia w podobny sposób cierpią, w podobny sposób są zabijani. No, historia ostatniego, najmłodszego z braci, którego dzisiaj również nie poznamy z pierwszego czytania, ale warto sobie doczytać tę historię, jest nieco inna, ponieważ Epifanes, widząc męczeństwo jego starszych braci, widząc matkę, która na to wszystko patrzy, próbuje przez nią jakoś przekonać tego najmłodszego jej syna o tym, żeby może uratował swoje życie i posłuchał króla i zjadł kawałek wieprzowinki. Przy czym matka mówi w języku hebrajskim, niezrozumiałym dla króla, mówi o tym, że bądź dzielny tak jak twoi bracia, tak? W sensie zachowaj to, co Pan Bóg ci przykazał i pamiętaj o tym, że masz życie wieczne. Widzimy w tym wydarzeniu, widzimy trochę pokłosie tego, co dzieje się w szóstym rozdziale drugiej Księgi Machabejskiej, gdzie poznajemy Eleazara, jednego z pierwszych takich uczonych w piśmie, uczonych w prawie, jak zaznacza autor księgi. No i też bardzo cenionego, bardzo zasłużonego człowieka, który również miał być zmuszony do tego, żeby spożyć kawałek zakazanej przez prawo wieprzowiny. Wypluł tę wieprzowinę i później, kiedy jacyś tam życzliwi mu ludzie mówili, nie no, Eleazar, słuchaj, chociaż udawaj, że jedz i przecież nie musisz zjeść, a tak naprawdę zachowasz swoje życie, nie? Tak trochę pościemniaj. I on mówi, no dobra, a co wtedy powiedzą młodzi, nie? Bo oni będą przekonani, że ja zjadłem. Więc Eleazar nawet nie idzie w taką sztuczkę, tylko twardo stawia prawo Boże ponad prawo ludzkie i sprzeciwia się królowi, za to też ginie oczywiście. Jakby widać w historii, że ten przykład tego starszego, cenionego człowieka, uczonego w prawie, tutaj wybrzmiewa tak mocno, że ta młodzież dzisiejsza, którą mamy w pierwszym czytaniu, idzie za jego przykładem. Pytanie, czy warto dla niespożycia kawałka mięsa, dla zachowania tej koszerności w jedzeniu, czy warto poświęcić życie? Tak, ale oczywiście no myślę, że rozumiecie, że nie chodzi o to, czy ja zjem kawałek świnki, czy nie zjem, tak? To chodzi o to, czy ja zachowam prawo Boże, czy ono jest dla mnie ważniejsze niż moje własne życie, tak? I tak jak mówią dzisiaj ci synowie, czy mam tę ufność, tę nadzieję, że jednak Bóg odda mi to moje życie. Odda mi nawet moje ciało, jak mówi jeden z tych dzisiejszych męczonych braci. To jest pytanie o to, czy ja ufam Panu Bogu, nie?
Czy większą nadzieję pokładam w Nim niż w jakimś moim własnym zachowaniu i czy to życie wieczne, które Bóg mi obiecuje, jest dla mnie ważniejsze niż to życie, które mam tutaj na ziemi, tak? Chociaż mogłoby ono opływać w bogactwa i luksusy, jak w przypadku młodszego brata, który dostał taką obietnicę, jeśli tylko odstąpi od prawa Bożego. Kochani moi, w podobnym klimacie wypowiada się drugie czytanie, a właściwie chciałbym z niego wyciągnąć jedno zdanie, gdzie Paweł pisze do Tesaloniczan: Bracia, módlcie się za nas, by słowo pańskie szerzyło się i rozsławiało, podobnie jak to jest pośród was, abyśmy byli wybawieni od ludzi przewrotnych i złych, albowiem nie wszyscy mają wiarę. I Paweł znowu mówi, zobaczcie, Słowo Boże, głoszenie Słowa Bożego jest ważniejsze niż groźby ze strony ludzi, tak? Niż właśnie ci przewrotni i źli, którzy nastają w jakiś sposób, próbują to Słowo Boże ograniczyć, rozszerzanie tego Słowa próbują ograniczyć w jakiś sposób, czyhają na wszystkich tych, którzy to Słowo Boże głoszą. I znowu, czy trzeba zaprzestać Słowa Bożego dlatego, że coś mi się może stać? To jest to pytanie, które nam zadaje dzisiaj liturgia Słowa bardzo, bardzo dobitnie, tak? Pamiętam, jeden z naszych współbraci miał taki zwyczaj przy składaniu życzeń mówić i życzę ci zdrówka, bo zdrówko jest najważniejsze. No nie, sorry, nie jest. Ani zdrówko, ani życie nie jest najważniejsze, tak? Najważniejsze dla nas, z naszej perspektywy jest zbawienie, tak? I to, czy ja się dostanę do nieba. Natomiast wielu z nas dzisiaj żyje trochę bez tej perspektywy i liturgia słowa nam to próbuje bardzo, bardzo wyraźnie przypomnieć. Myślę, że to jest ten moment, kiedy możemy przejść do Ewangelii, która wprawdzie też na przykładzie tych saduceuszów ściele trupem gęsto, ale jest może zdecydowanie mniej drastyczna niż pierwsze czytanie, czy to wspomnienie drugiego czytania, wspomniane zdanie Pawła, bo posługuje się przykładem, który wymyślili saduceusze. Saduceusze, którzy twierdzą, że nie ma zmartwychwstania. Tutaj jest fajne nawiązanie do pierwszego czytania, dlatego że to rozróżnienie na dwa takie bardzo popularne ugrupowania, saduceuszów i faryzeuszów, to jest mniej więcej drugi wiek przed naszą erą, czyli czas, kiedy jest męczeństwo tych braci, czas, kiedy króluje Antioch Epifanes i on także, tak powiem, dość mocno wycina Izraelitów. No i wtedy właśnie też kształtuje się taka mentalność życia wiecznego, zbawienia, zmartwychwstania w przyszłości.
Pośród Izraelitów. Nabiera to pewnych kształtów, no i właśnie pojawiają się faryzeusze, którzy mówią, tak jest, wierzymy w to, i są saduceusze, którzy mają odrębne zdanie, uważają, że człowiek razem z ciałem i duszą po prostu się kończy w momencie śmierci, nie? I właśnie ci drudzy podchodzą dzisiaj do Jezusa, wymyślają ten przykład, który jakby w ich rozumieniu ma pokazać, że tak naprawdę Tora nie dopuszcza czegoś takiego jak życie wieczne, że to jest absolutnie w świetle pięcioksięgu, że to jest bez sensu. Saduceusze zresztą właśnie ograniczali się tylko do Tory, tak? Oni jakby nie przyjmowali całych pozostałych ksiąg, proroctw, ksiąg mądrościowych i tak dalej. Odrzucali, opierali się tylko i wyłącznie na Torze. Stąd dzisiaj odpowiedź Jezusa też odwołuje się do Mojżesza, tak? Czyli tylko do pięcioksięgu, żeby jakby na bazie ich własnych argumentów pokazać, że nie mają racji. Ale znowu, tu jest zderzenie jakby takiego myślenia światowego, opierającego się o to prawo lewiratu, tak, które miało uchronić wdowę przed głodem, tak, no bo jakby nie było socjalów, kobiety nie pracowały, nie miały emerytury, więc jeśli nie miały kogoś, kto się nimi zajmie, no to generalnie miały przechlapane. Więc prawo lewiratu miało chronić te kobiety, miało też zapewnić potomstwo, czyli też dziedziczenie majątku jakiemuś zmarłemu bratu, tak, który jakby nie zdążył się o to zatroszczyć z jakichś tam powodów, zmarł przedwcześnie, nie? Więc kontekst zupełnie jakby doczesny, tak? Kontekst, który mówi o uporządkowaniu pewnych rzeczy tutaj na świecie i nie można tego prawa przełożyć wprost na to, co się dzieje z drugiej strony. I Pan Jezus też to pokazuje, że jest rzeczywistość, do której mamy dążyć, tak? Że jest świat, który jest inny niż ten świat doczesny. I też jakby w drugiej warstwie, nie? Jeśli chcemy przeczytać tę Ewangelię w kontekście naszego własnego życia, to też nam zadaje pytanie, co jest dla ciebie ważniejsze? Czy ten świat, zachowanie tutaj swoich dóbr, bogactwa, czy świat przyszły, czy to, że jesteś powołany do życia wiecznego, że masz być równy aniołom, że masz być nieśmiertelny, że w tamtym świecie jest dla ciebie miejsce, które Bóg ci przygotowuje, nie? To jest to pytanie, które naprawdę dzisiaj bardzo mocno gdzieś wybrzmiewa. Zresztą akurat w Ewangelii Łukasza, którą czytamy w tym roku, tego nie ma, ale gdybyśmy sobie przeczytali ten fragment, tę rozmowę z Saduceuszami u świętego Marka 12:27, to tam Jezus podsumowuje, że jesteście w wielkim błędzie.
Czyli pokazuje, nie tylko udowadnia w jakiś sposób, argumentuje raz brak logiki przełożenia zasad doczesnych na życie wieczne. Dwa, pokazuje, że Mojżesz, którego takimi gorliwymi wyznawcami są Saduceusze, też mówi o tym, że ludzie mają życie wieczne, że mają zmartwychwstanie, że Bóg jest Bogiem żyjących, a nie umarłych i że Abraham, Jakub i Izaak u niego żyją, są żywi, tak? Nie ma sensu, żeby Bóg był Bogiem umarłych. Więc pokazuje jakby też w oparciu o Mojżesza, ale też właśnie u Marka jakby sięga dalej, nie tylko odpowiadając argumentem na przedstawioną sytuację, ale też podsumowuje to w bardzo mocnych słowach. Jesteście w wielkim błędzie. Kochani, po co rozmawiamy o tych wszystkich czytaniach, po co próbujemy sobie tutaj usiąść i wykazać, że jest doczesność większa, przepraszam, jest rzeczywistość większa niż nasza doczesność, tak? Że jest rzeczywistość niebieska, rzeczywistość zmartwychwstania, rzeczywistość życia wiecznego, do której każdy z nas jest powołany i jeśli następuje moment jakiejś konfrontacji pomiędzy tym, co doczesne, a tym, co wieczne, to musimy się opowiedzieć za tym, co wieczne. No właśnie. To jest to, że stając u końcu roku liturgicznego, słowo nam podpowiada, żebyśmy się pochylili nad pewnymi podstawowymi rzeczami. To jest czas jakiejś refleksji, to jest czas tego, żebyśmy popatrzyli na nasze życie i zobaczyli, czy przypadkiem nie daliśmy się gdzieś wciągnąć, zagubić temu światu, że nasza codzienność tak często bardzo intensywna, często zabiegana, często jakby z konieczności też nasycona taką troską o to, co tu i teraz, na tej ziemi, czy w tym wszystkim nie zgubiliśmy perspektywy życia wiecznego, tak? Czy ten świat nie zaćmił nam tej rzeczywistości prawdziwej? Mieliśmy ostatnio częściowe zaćmienie słońca, wiemy, na czym to polega. I czasami może być tak, że jest gdzieś dla nas ta świetlista przyszłość, Jezus, który jest jak słońce wschodzące na wysokościach, a coś stanie pomiędzy nami a Nim i nagle się okazuje, że właśnie, że nie ma w naszym życiu światła, tak? Bo daliśmy się pochłonąć temu, co tutaj na ziemi. Kochani moi, oczywiście nie chodzi o to, że nasza rzeczywistość jest zła, tak? Że musimy odrzucić wszystko to, czego doświadczamy tutaj na ziemi, że musimy machnąć ręką na na nasze życie, na naszą rodzinę, na to, że trzeba pracować, że trzeba realizować różne marzenia, że trzeba w jakiś sposób zatroszczyć się o tą doczesność. Oczywiście nie o tym mówię, nie? Bo po to nam Pan Bóg dał też to życie, żebyśmy wykorzystali je na maksa, tak? Ono jest dla nas darem, prezentem i nie jest jakąś katorgą i tylko przestrzenią do ascezy, ale jest też przestrzenią do tego, żebyśmy już tutaj byli szczęśliwi, to oczywiste. Natomiast w momencie, kiedy właśnie dochodzi do tej konfrontacji, tak jak wspomniałem, to jasne, że dla nas życie wieczne jest czymś o wiele, o wiele ważniejszym. I o tym nam mówi dzisiejsze słowo. Może to jest proste, może to jest oczywiste, ale też wydaje mi się, że warto zwrócić na to uwagę, warto to sobie przypomnieć, warto się nad tym pochylić i zastanowić, czy ta rzeczywistość nieba, do której jestem zaproszony, która jest moją perspektywą, Pan Jezus wielokrotnie w Ewangelii o tym zapewnia, idę przygotować wam miejsce. Czy to jest dla mnie coś absolutnie najważniejszego? Czy to jest dla mnie absolutny priorytet pośród moich życiowych wyborów, decyzji, celów, które sobie wyznaczam? To jest dzisiejsze słowo. Trzeba nam na nie po prostu chyba odpowiedzieć. I tak naprawdę każdego dnia pewnie warto mieć to pytanie gdzieś tam w swojej głowie przy wieczornym rachunku sumienia. To tyle, moi kochani, na dzisiaj. Do zobaczenia. Jeszcze mamy dwie niedziele zwykłe, w sensie ta za 2 tygodnie to będzie niedziela Chrystusa Króla, która kończy rok liturgiczny, więc tych treści będzie naprawdę jeszcze całkiem sporo, takich eschatologicznych, przyszłościowych, apokaliptycznych niemalże. Także przygotujmy się i wchodźmy w to, róbmy sobie taki rachunek sumienia. Niech to słowo nas rzeczywiście pociąga i nawraca. Shalom, Alechem.
Mój przyjacielu, tak nazywam cię. Pomóż mi i sobie. Znajdź i to już takie coś na N, co pozwala żyć, co pozwala żyć, co pozwala żyć.